Potrafię!
Teraz najlepszy program telewizyjny z Potrafić Rock'n'Rolla.
Hubert Gorczyca, Telewizja Polska 3 Lublin, TVP3. Najlepszy program telewizyjny.
Zapraszamy.
Pan Hubert zdaje się jest osobą nieśmiałą, bo widzę, że nie pali się do nas, a tutaj spod sceny pan idzie. Może pomogę.
Oklaski, proszę Państwa. Nasi goście.
Udało się, proszę Państwa, bardzo proszę.
Możesz powiedzieć, to jest twoja gwiazda, prawda?
Byliśmy u Państwa w Dzień Dobry TVN i bardzo cieszymy się, że nasz program multimedialny Potrafisz dzisiaj gości w sali kongresowej. Cieszymy się z tej nagrody i myślę, że to, że Hubert mnie tutaj wziął, to chyba znak, że w następnym roku sala kongresowa zdobędzie nagrodę Sala Kongresowa bez barier 2010.
Dobry wieczór Państwu. Wielkie wyróżnienie. Lista podziękowań jest długa, więc nie wiem, czy się zmieszczę w czasie, ale łamiemy dzisiaj bariery, więc po pierwsze gratuluję takiego pięknego jubileuszu, bo program Potrafisz na antenie TVP3 Lublin ma dopiero 4 lata i działamy regionalnie. Nigdzie mnie dwa razy nie zapraszają, więc wykorzystam to do końca. W programie Zielone Drzwi byliśmy dwa razy, więc łamiecie stereotypy, ale to początek łamania tych stereotypów, ponieważ chciałem powiedzieć, że dla Agnieszki, która jest główną sprawczynią powstania tego filmu i pierwszą integracyjną spikerką w historii polskich mediów, bo już jest tą spikerką przez 3 lata i sobie świetnie radzi. Chciałem, korzystając z tej okazji, że są takie okoliczności, jakie są dzisiaj, bardzo integracyjne, przekazać Agnieszce prezent od całej redakcji Potrafisz i od telewizji, ale że jesteśmy na sali, na gali integracyjnej, to chciałem, żeby to zrobił. Zrobisz to dla nas?
Oczywiście.
Już wiedzą Państwo, dlaczego nie zapraszają go drugi raz. Za dużo mówi, ale jak powiedział pan premier, czas jest bardzo ważny, to chyba jest dzisiaj nasze 5 minut, proszę wybaczyć.
I ja nie czytam z kartki. Też.
To teraz proszę cię.
Tak?
Tak, szanujemy cię też za to.
Ojej, ojej. Przydepnij, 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 a teraz mnie kopnij. Takie są zwyczaje w telewizji. Tak jest, proszę Państwa. Całkiem, całkiem spore zamieszanie, ale o to właśnie chodziło. Drodzy Państwo, to wielka chwila. Doroto, proszę potrzymaj, gdyż będę, ręce mi drżą, będę wręczał.
I to jest wielka próba, proszę Państwa, to jest wielki precedens. Zobaczymy.
Proszę Państwa, to jest pierścionek. Proszę zobaczyć.
To z Polskiego Związku Niewidomych.
Proszę zobaczyć.
Musisz przeczytać napisy. Nie wiem, czy ci to przejdzie przez gardło, ale naprawdę.
Proszę Państwa,
Ja jeszcze męża nie mam, nie wiem, co tu się dzieje, proszę Państwa.
A ja mam żonę i to na sali.
I dwójkę dzieci.
ja nie wiem, czy o przeczytanie tego napisu chodzi, ale jest napisane cena.
Nie, nie, cena to tylko po to, że to jest nowe.
Nie. Jest też napisane pierścionek, brylant, 0,15 karata.
Nie, nie, to napis na pierścionku.
A, no to trzeba było tak od razu mówić. A na pierścionku, proszę Państwa, oprócz ceny, napisane jest słowo, które właściwie streszcza całą naszą dzisiejszą galę i wszystko, o czym mówimy, mówić będziemy i mówiliśmy. Jest jedno słowo, słowo potrafisz.
Jeszcze jest drugi napis. I właśnie tego się najbardziej obawiam, ale i tak nas nie zaproszą.
W którym miejscu?
Z drugiej strony.
Jezus Maria. A z drugiej strony jest napisane TVP. Miało mi nie przejść przez gardło, ale przeszło. <laughs> Proszę bardzo. Tak. Teraz, proszę Państwa, jeszcze czeka mnie uroczystość nakładania. Na który paluszek? Na ten. Uda się? Czy mam poślinić? Lepiej nie. Udało się. Wielkie brawa, proszę Państwa, dla nas wszystkich tutaj zgromadzonych.
Brawo, bardzo dziękujemy za wizytę.
Proszę Państwa, to jest dla mnie naprawdę bardzo wielki zaszczyt, że ja jako osoba niepełnosprawna mogę gościć na ekranach telewizji u nas na razie regionalnej telewizji Lublin, mam nadzieję, że niedługo ogólnopolskiej, ale byliśmy również w TVN i myślę, że jeszcze nas tam zaproszą.
U nas na ogólnopolskiej byli.
Tak. I to jest dla mnie naprawdę wielki zaszczyt, że mogę budzić marzenia osób niepełnosprawnych i że ja mogę realizować swoje marzenia. Program Potrafisz, realizowany przez Fundację Fuga Mundi, otworzył mi skrzydła i dzięki temu ja zaczęłam na nowo żyć.
A ja rozumiem powiedzenie człowiek inwestycją w społeczeństwo, a nie ludzie, bo na symbolach buduje się lepsze przekazy.
I tym optymistycznym akcentem, a jeszcze musicie zabrać jakoś dyplom, ale to za chwilę wam podamy.
Wielkie brawa.
Marcinku, podasz?
Tak, drodzy Państwo.
A?
Ja oczywiście nawet...
Tak, wszystko sobie poradzimy, bo jak ma się drugiego człowieka, to człowiek da radę.
Ja doniosę, proszę Państwa. Ja wiem, że donosicielstwo to bardzo brzydka cecha, ale doniosę.
Ale na kogo?
Jeszcze przed nami Grand Prix. Poproszę Cię tylko, Dorotka, abyś wstrzymała się jeszcze przez momencik, ponieważ
Wstrzymuję się, ale z trudem. Poza tym nie dałeś mi pierścionka, więc nie wiem, jak to będzie.
chciałbym Państwu <laughs> oddać co im należne. Tak, drodzy Państwo.
Bardzo wam, kochani, dziękujemy i gratulujemy.
A scenariusz poprosimy oddać, gdyż mi się jeszcze nie przyda.
Scenariusz jeszcze zabrali.
Tak, mam zabrać? Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, z tym pierścionkiem to nie jest do końca prawda. Padałem do nóżek wiele razy, ale za każdym razem odrzucałaś mnie.
Nie chodzi o nóżki, chodzi o pierścionek.
<laughs>
Potrafisz!